Ostatnio bardzo dużo mieliśmy odkurzaczy, routerów, kamer, ale mało mieliśmy różnego rodzaju czujników, takich rzeczy typowo smart home'owych, które mogą nam pomóc, a ja uwielbiam czujniki zalania. Możecie o tym poczytać całkiem sporo na SmartMe. Dlatego ucieszyłem się, kiedy D-Link, czyli ci od routerów, zdecydowali się wysłać nam właśnie taki oto czujnik zalania. Czy jest on dobrym sprzętem, czy może jednak ma wady i bo jest na pewno dziwnym sprzętem, to zaraz się dowiecie. Gdy pierwszy raz zobaczyłem ten czujnik, to pomyślałem sobie, o co w tym chodzi, po co mu taki długi kabel. Pierwsze, co się rzuca na myśl, to jest if WaterGuard. Ale tutaj trochę nie do końca, bo to jest po prostu kabel z takim czujniczkiem na końcu i całkiem dużym kneflem w tym miejscu. Więc warto sobie opowiedzieć dokładnie, czym jest ten czujnik i o co w nim chodzi, bo on składa się z kilku elementów. Po pierwsze, samym czujnikiem zalania jest ta końcówka, czyli ją dajemy w miejsce, w którym jest ryzyko pojawienia się wycieku. Na przykład pralka. Ostatnio wyrwało mi częściowo fartuch z pralki i czujniki zalania nie zareagowały, bo okazało się, że baterie w nich padły. No cóż, do baterii jeszcze dojdziemy, bo to nie były te czujniki D-Linku, tylko inne, ale to dajemy tam, gdzie jest ryzyko, tam, gdzie jest ryzyko pojawienia się wody. Do tego mamy taki dosyć długi, bo 1,8 metra kabelek, no i samo urządzenie syrenę. Jest to urządzenie zasilane bateryjnie. Potrzebujemy dwóch dużych paluszków AA i możemy je sobie w dowolnym miejscu powiesić albo położyć, jak nam jest wygodniej. Głośnik w tym alarmie znajduje się w tym miejscu i jest w stanie wyzwolić alarm o głośności 90 dB, więc głośno. Na pewno jeżeli będziecie się znajdować w pomieszczeniu, w domu albo w mieszkaniu, nawet w jego okolicy, to z pewnością go usłyszycie. Jak nie, no to pewnie zobaczycie go w aplikacji. On jest wyzwalany tym, że gdy właśnie pojawi się woda i tutaj możecie zobaczyć, że są dwie linie wokół tego czujnika. Woda sprawi, że będzie spięcie, one się zetkną za pomocą przewodzenia wody i dzięki temu właśnie to wszystko zacznie nam wyć. Jeśli chodzi o zasilanie, to jest zasilanie dwiema bateriami AA, które powinno pozwolić na około 1,5 roku działania. Tyle daje producent. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby wymienić je odrobinę wcześniej. Bo tak jak Wam wspominałem ostatnio, właśnie zapomniałem wymienić baterię, a akurat pojawił się wyciek, no niestety. W tym miejscu znajdziemy dwa otwory, dzięki którym możemy urządzenie po prostu gdzieś powiesić. Ale pamiętajmy o tym, że ono musi się znajdować maksymalnie ten 1,8 metra od miejsca, gdzie może pojawić się wyciek, no żeby po prostu sięgnął kabelek. Takie zastosowanie kabla i czujnika jest dla mnie specyficzne, tak bym mógł to nazwać. Jestem raczej zwolennikiem samodzielnych czujników, które po prostu kładziemy. Najczęściej one od dołu mają właśnie takie wystające styki które gdy pojawi się woda, no to stykają się i zaczyna on wyć, dzięki czemu nie mamy tego typu kabli, albo Eve WaterGuard, gdzie czujnikiem jest cały kabel, czyli wtedy rozkładamy go sobie na przykład na długości całych mebli i w zależności gdzie ta woda się pojawi w jakimś konkretnym miejscu, no to on po prostu będzie wył. Tutaj mamy zwykły kabel, który jest zaizolowany, więc jak się pojawi woda, to się nic nie stanie. Tylko i wyłącznie ten czujniczek reaguje na to, co się może zdarzyć, więc jest to dosyć specyficzna konstrukcja. Pierwszy raz coś takiego widzę. No bo mówię, najbliżej to jest to Eve WaterGuarda, ale wolę to, jak to zostało skonstruowane w Eve WaterGuardzie. A tutaj trochę ciężko mi sobie wymyśleć, czemu akurat taka odległość. Może żeby był w miejscu, żeby był bardziej słyszalny, na przykład. To jest chyba jedyne, co mi przychodzi na myśl, żeby taką konstrukcję czujnika sobie sprawić. Ważną informacją odnośnie tego urządzenia jest to, że działa po Wi-Fi. Nie potrzebuje żadnego huba, nie działa to po Zigbee czy po Z-Wave'ie. Przez to z jednej strony zużywa więcej energii, więc te baterie dosyć potężne są potrzebne. Z drugiej no nie potrzebujecie żadnego ekstra huba czy jakichś rozwiązań smart home'owych, po prostu kładziecie go gdzie potrzebujecie, tam żeby był zasięg Wi-Fi i on będzie po prostu już działać. Aplikacją do sterowania tym urządzeniem jest D-Link. To tam sobie parujemy, dodajemy i ono się po chwili pojawi jako kafelek. Schemat tej aplikacji jest dosyć znany. Wydaje mi się, że zapoczątkował to HomeKit, potem bardzo podobny właśnie zrobił Samsung SmartThings, Aqara Home, no i to już jest coś, co bardzo dobrze z nami kojarzymy za pomocą kafelków. Na głównym ekranie właśnie możemy sobie zobaczyć nasze urządzenie i to, że ono jest w trybie Power Saving. Jeśli chodzi o sceny, bo możemy sobie odpalić filmik, który nam pokaże takie właśnie podstawowe sceny i możemy sobie ustawić sceny typu właśnie Home, Away, Sleep. To jeżeli chodzi o czujniki akurat zalania, to ja bym nie kombinował z żadnymi scenami, z żadnymi automatyzacjami. Nieważne, co się dzieje, czy jesteście w domu, czy was nie ma, czy jest noc, czy jesteście gdzieś daleko. Jeżeli on wykryje zalanie, powinien po prostu wyć. Więc tutaj nie kombinujemy z jakimiś super skomplikowanymi automatyzacjami, tylko tak jak wspominałem, gdy pojawi się woda, to czujnik zaczyna bardzo głośno wyć i nas o tym informować. Jeżeli chodzi o eventy, które możemy sobie ustawić, to mamy w dwie strony. Czyli możemy mieć jako Water Detected, ten najpowszechniejszy, czyli gdy pojawi się woda i on wtedy nas o tym informuje, na przykład przy pralce, zmywarce czy czymkolwiek innym, albo Water No Longer Detected, czyli jeżeli jest jakieś pomieszczenie czy cokolwiek, gdzie powinna być woda, mogę sobie wymyślić na przykład basen albo coś, gdzie potrzebujecie, żeby ona się utrzymywała i nagle ona zniknie z jakiegoś powodu, dajmy na to, że coś będzie przeciekało, no to też możecie go wykorzystać w drugą stronę. Co jest całkiem fajne, bo pierwszym sprzętem, który ma taką funkcję, tutaj mam do czynienia, czyli pierwszy taki, jaki widzę.
A sporo tych czujników zalania już przez moje ręce się przewinęło. Jeżeli chodzi o notyfikację, no to możemy sobie ustawić, żeby te eventy nam triggerowały notyfikację push, czyli że będzie się pojawiało to na naszym telefonie u góry. I to zawsze zachęcam jak najbardziej, jeżeli macie jakiekolwiek czujniki, no to dawajcie, żeby pojawił się ten push, no bo warto się dowiedzieć od razu na temat tego, że na przykład zdarzyło się jakieś niebezpieczeństwo. A gdy wejdziemy sobie już stricte do samego urządzenia, to możemy zobaczyć poziom jego baterii, kiedy on się ostatni raz synchronizował, kiedy jest uruchamiana syrena, czyli na przykład w tym wypadku wtedy, kiedy woda zostanie wykryta, no i czy były jakieś eventy, jakieś zdarzenia z ostatnich 24 godzin. Dwa przykłady, żeby Wam opowiedzieć o tym, dlaczego każdy powinien mieć kilka czujników zalania wody w swoim domu. Po pierwsze, gdy my się wprowadzaliśmy do naszego nowego mieszkania, to okazało się, że było złe podpięcie pralki i dwa razy wylała. Dwa razy wylała, a że było to miejsce dosyć szczelnie zamknięte, no to ta woda po prostu tam nagle się pojawiła i nigdzie nie wypłynęła. Nie wiedzieliśmy o tym, że jesteśmy zaleni. Nie wiedzieliśmy, może nie wiedzieliśmy, nie wiedzielibyśmy, gdyby nagle wszystko nie zaczęło wyć. Bo właśnie te czujniki zalania zaczęły nas informować za pomocą zarówno syren, jak i puszy na komórkach o tym, że zostało wykryte zagrożenie w postaci wody. Dostaliśmy informacje, które dokładnie czujniki to wykryły, no i dzięki temu mogliśmy bardzo szybko zareagować i uratować panele oraz meble. To jest ten pozytywny element. Negatywny jest świeższy, właśnie też związany z pralką, ale akurat z tym, że zepsuł się w niej fartuch i zaczęła przeciekać. I czujniki albo były zaśniedziałe, albo po prostu bateria w nich już padła, bo miały dobre 3 lata i nie zareagowały. I w efekcie, mimo że wtedy była bardzo duża ilość wody, to udało nam się bardzo szybko to wychwycić, a tutaj była mała ilość wody, której czujniki nie wychwyciły, no i przez to niestety, ale panele się wybrzuszyły. Więc warto jest mieć czujniki zalania wody i warto jest sprawdzać, czy ta bateria jest ok i czy one są dalej w pełni sprawne. To jest proste, jeżeli będziecie widzieli, że te wszystkie styki są zaśniedziałe, no to najprawdopodobniej czujnik już jest dosyć stary, albo go przeczyśćcie i sprawdźcie, że jest ok, bo one najczęściej są wielokrotnego użytku, albo zaopatrzcie się na przykład właśnie w taki nowszy. W kontekście asystentów mamy 2 na 3, czyli mamy Alexę, mamy Google Home i nie mamy HomeKit. Więc dla mnie minus, bo ja używam HomeKit, ale jeżeli używacie Google Home albo Alexy, no to możecie go mieć. Teraz możecie sobie zobaczyć, ja sobie tutaj odpalę, jak wygląda ten czujnik w kuchni. To jest ten DCH S161E6AA. On nie ma żadnych automatyzacji, nie ma żadnych scen, po prostu jest czujnikiem, który ma się wyzwalać, tak jak Wam wspominałem. Tutaj nie kombinujemy jakoś specjalnie, on po prostu ma być dostępny w naszym inteligentnym domie.
Cena tego urządzenia to jest 150 zł. Moim zdaniem cena jest spoko, bo Eve WaterGuard kosztuje tam ponad dwa razy tyle, około 4 stówek, więc dziękuję, wolę zapłacić 150. Urządzenie, które posiada zarówno zalety, jak i wady. Działa po Wi-Fi, więc jeżeli chcecie, żeby ono było samowystarczalne i po prostu podpięte do routera, super. Jeżeli chcecie, żeby było bardziej energooszczędne, no to lepszy byłby tutaj protokół typu Zigbee, jakiś hub, no ale ono nie potrzebuje huba. Dosyć specyficzna konstrukcja z tym kablem i z tym czujnikiem na samym końcu, który sobie kładziemy tam, gdzie chcemy, a urządzenie na przykład możemy położyć albo powiesić. Osobiście wolałbym, żeby cały ten kabel był czujnikiem zalania. On tutaj ma tylko tą końcóweczkę, ale ona też wygląda solidnie. Całe wykonanie tak naprawdę wygląda dosyć solidnie. No i zdecydowaną zaletą tego urządzenia jest tutaj ta syrena, czyli 90 decybeli. To jest naprawdę dużo, więc on będzie bardzo głośny. Więc na przykład, jeżeli macie jakieś miejsce, które jest stosunkowo głośne i małe czujniczki po prostu się nie przebiją, bo nie wiem, jest gwar na przykład, no to wydaje się to wtedy dobrym rozwiązaniem. Więc jak dla mnie, jeżeli macie właśnie potrzebę tego, żeby była głośna syrena, żeby było dokładnie wiadomo, czy jest jakieś zagrożenie w postaci zalania, no to ten D-Link jest spoko. No i ma to fajną funkcję w drugą stronę. Czyli jeżeli potrzebujecie mieć alarm mówiący Wam o tym, że gdzieś wody ubyło, gdzieś zniknęła, no to wtedy on też może służyć jako takie urządzenie. Dwie baterie AA, więc dosyć proste w wymianie. 1,5 roku działania, tak normalnie. Powiedział u mnie, jak mówię, miałem czujniki, które działały 3 lata, tylko że po 3 latach się okazało, że nie działały, więc chyba lepiej wymieniać po niecałych półtora. Więc jak dla mnie trochę mieszane uczucia co do tego urządzenia dzisiaj, szczególnie też to, że nie ma HomeKitu, jest tylko Google Home i Alexa, ale wydaje mi się, że znajdą się osoby, które będą chciały go kupić i znajdą się fascynaci tego typu rozwiązań, no bo może być dokładnie to, czego szukacie, a ja tylko mogę Wam powiedzieć, jeżeli macie dom, macie mieszkanie albo cokolwiek, gdzie jest szansa, że będzie zalanie wodą, na przykład właśnie z zlewu, pralki, zmywarki czy czegokolwiek innego, to sprawdźcie sobie takie czujniczki, bo to serio potem może Wam uratować mieszkanie. Ja dziękuję Wam za ten film, serdecznie zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, lajkowania naszych filmów i do zobaczenia.